Szczęść Boże! Witamy Was w kolejnym dniu formacyjnym, Dzienniczków Nowego Życia. Jesteśmy przy szóstym dniu. Jest to pierwszy rok formacji opracowany przez księdza Artura Sepioła. My przyjęliśmy jako wspólnota tą drogę formacji i Was zachęcamy też, żebyście na nią wkroczyli. Szósty dzień. Duch Święty jest Twoim doradcą.
Poznaliśmy Ojca, poznaliśmy brata Jezusa i teraz dzisiejszy dzień to Duch Święty.
Kto to jest doradca?
Doradca to jest ktoś, komu ufam. Jak mam jakiś problem, to na pewno go zapytam. Poza ojcem oczywiście i starszym bratem.
Ktoś, na kim mogę się oprzeć. Ktoś, kto swoją radą służy, pomaga, wspiera i prowadzi. Ktoś, tak, ale ktoś, kto nie zawsze jest widoczny.
Czasem kto ręczy za mnie.
Doradca może być taką szarą eminencją, mówiąc potocznie, gdzie jego obecność jest tylko taka bardzo delikatna, ale skuteczna. I myślę, że Duch Święty może być kimś takim, kto w naszym życiu nie jest może tak mocno postrzegany jak Bóg Ojciec czy Jezus, ale jest zawsze w naszym życiu obecny.
Czyli jak zaczynamy modlitwę, to prosimy właśnie Ducha Świętego, aby modlił się za nas, jeżeli my nie potrafimy. Jeżeli chcemy rozwiązać jakiś problem, to też prosimy Ducha Świętego o natchnienie. Ale też mamy wspaniały fragment z Jana, rozdział 14, werset 26. A Pocieszyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem.
Oto Słowo Boże. Pocieszyciel. To pierwsze, co mi się rzuca w oczy. Duch Święty jest pocieszycielem. W każdej trudnej sytuacji, w każdym zmartwieniu, w każdym wydarzeniu, które nas jakoś mocno ciągnie w dół, jeżeli będziemy polegali na obecności Ducha Świętego, na Jego działaniu w nas, będziemy pocieszeni.
Trzecia osoba boska w końcu.
Katechizm Kościoła katolickiego się też do tego odnosi. Ta trzecia osoba Boża dokonała właśnie w Tobie cudu nowych, duchowych narodzin. Duch Święty przez swoją łaskę pierwszy wzbudza naszą wiarę i udziela nowego życia, które polega na tym, abyśmy znali jedynego prawdziwego Boga oraz tego, którego posłał, Jezusa Chrystusa. Jest On ostatni w objawieniu osób Trójcy Świętej.
Chrzest w Duchu Świętym, czyli chrzest w tej trzeciej osobie boskiej, czyli doświadczamy jakiegoś takiego wtajemniczenia
Uzdolnienia do pojęcia Boga w całej rozciągłości, można powiedzieć, od Boga Ojca poprzez Jezusa Chrystusa i Ducha Świętego. Ja cały czas też pamiętam werset, który mówi, że bez Ducha Świętego nie jesteśmy w stanie się modlić.
i powiedzieć, że Jezus jest Panem.
I to jest właśnie to, do czego nas Duch Święty uzdalnia. Do tego, żebyśmy przyjąwszy wiarę, cały czas w niej trwali. Bo naszym zadaniem, które będziemy Wam często powtarzali, na teraz tym zadaniem jest trwać w Chrystusie. I Duch Święty nam w tym będzie nieustannie pomagał. Mamy tekst modlitwy przewidziany na ten dzień. To jest Ewangelia według świętego Marka, rozdział 1, wersety 35 do 39. Króciutki fragment.
Nad ranem, gdy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Pospieszył za nim Szymon z towarzyszami, a gdy go znaleźli, powiedzieli mu: wszyscy cię szukają. Lecz on rzekł do nich: pójdźmy gdzie indziej, do sąsiednich miejscowości, abym tam mógł nauczać, bo na to wyszedłem. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy.
Oto Słowo Boże.
Bogu niech będą dzięki. Tu nawet Jezus potrzebuje się udać na miejsce odludne, pustynne, żeby się modlić. On, Bóg, szuka ciszy i spokoju, żeby mógł rozmawiać z Ojcem. Dla mnie to jest ważne.
Dla mnie ten fragment był kiedyś takim wyznacznikiem, jak powinno wyglądać moje życie. Cały czas jest, zresztą jest. Początek sam. Nad ranem, kiedy jeszcze było ciemno, wstał, wyszedł i udał się na miejsce pustynne i tam się modlił. Nie mamy pustyni koło siebie, ale dla mnie takim miejscem pustynnym, synonimem takiego miejsca pustynnego jest miejsce, gdzie jest cisza, spokój, gdzie nikt nie hałasuje, można się skupić na rozmowie z Jezusem. Jest to salon. U nas w domu jest to salon. Dlaczego? Ponieważ nad ranem, kiedy jest jeszcze ciemno, wszyscy śpią. Dla mnie to jest czas modlitwy, czas, gdzie ja mogę wstać, udać się w to miejsce i chociażby w ciszy poklęczeć przed Chrystusem i posłuchać, co On chce do mnie powiedzieć. Dlatego widzę w tym fragmencie, odnajduję siebie.
Do salonu nie dociera moje chrapanie, mam nadzieję.
Nad ranem, kiedy jeszcze wszyscy śpią, jest cicho.
Ale tam jest zaraz powiedziany dalszy ciąg. Pośpieszył za nim Szymon z towarzyszami.
I tyle jego ciszy i spokoju.
Więc zaraz nadchodzi czas wstawania, czas zrobienia porannej kawy. Jeszcze pijąc tą kawę w łóżku z żoną, możemy o Chrystusie porozmawiać. Jest to nasza modlitwa też, więc jak najbardziej pospieszył za nim Szymon z towarzyszami odnosi się nie tylko do Szymona i nie tylko do mężczyzn, ale odnosi się do naszych bliskich, gdzie idziemy za Jezusem i towarzyszymy Mu w tej modlitwie.
My rozmawiamy.
Jest jeszcze taka końcówka. I chodził po całej Galilei, nauczając w ich synagogach i wyrzucając złe duchy. To jest też posłanie, które będzie się coraz częściej pojawiało też w wersetach, które będziemy przytaczali, którymi się będziemy modlili. Jezus przygotował dla nas konkretne zadania, postawił przed nami konkretne cele i chce, żebyśmy w Jego imię szli tą drogą.
Dlatego się formujemy.
Duchu Święty, który dzisiaj w tym dniu byłeś szczególnie wezwany, prosimy Cię o Twoją permanentną obecność w naszym życiu, w życiu naszych bliskich, w życiu naszych wspólnot. Niech Twój delikatny powiew, niech Twój delikatny głos będzie naszym drogowskazem, niech będzie naszym uzdolnieniem, niech będzie siłą, którą będziemy czerpali od Boga Ojca.
Prosimy Cię, abyś wykorzystywał nasze może niedoskonałe ciało, umiejętności, wiedzę. W nasze usta wkładał treści Boże, dobre, prawdziwe.
Duchu Święty, bądź latarnią, bądź pochodnią gorejącego ognia, ognia miłości, który będzie rozświetlał nasze mroczne wnętrza, który będzie zaprowadzał Boga w każdy zakątek naszej duszy, taki, który my sami chcielibyśmy ukryć przed kimkolwiek.
Daj nam radość.
Wydobywaj to, Duchu Święty, na światło, na Boże światło. Oświetlaj to i przekazuj Bogu.
Daj nam radość życia.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Jak była na początku, teraz zawsze i na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Do zobaczenia. Z Bogiem.